Cześć, z tej strony aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass, jeden z ostatnich odcinków z Zeldy. Jesteśmy w świątyni Króla Oceanów. No jeszcze chcę tutaj coś sprawdzić. Czy jak zabiję wszystkie tutaj fantomy, to dostanę jakąś skrzynkę. Wydaje mi się, że powinienem. Aczkolwiek różnie bywa. Teraz tam nie a nie, przejdę. A gdzie tu było przejście? Tutaj. O! Jednak nie tutaj. Tutaj. Dobra, gonimy tamtego fantoma. Hej, hop! Giniesz. Dobra, i jeszcze tamtego. Uśmiercimy. Hej, hop! Dostanę coś za to? O, dostanę. Fajnie. To od razu idę tam. No, część do statku. No dobra. Niech tam będzie. Dobra, tędy będzie najszybciej. O, czy mogę tutaj coś zrobić? Nie mogę. Już tutaj wszystko zrobiłem, a tutaj na młotek nic nie było. Teraz właśnie, bo tutaj trzeba było w odpowiedniej kolejności wkładać te kryształy, a ja sobie tego nie zapisałem. Bo nie sądziłem, że jeszcze to będzie mi potrzebne. Ajajaj. Chyba pierwsze było środkowe, potem prawe i lewe. Dobra, niesiemy ostatni kryształek.
Zapiszę sobie tutaj. Ponadto save state. I próbujemy środkowe, czyli kwadrat, trójkąt i koło. Zobaczymy. Może akurat zadziała. A, nie. To nie tak, no to odwrotnie. Koło i trójkąt. Tak, dobrze. Udało się. Przynajmniej nad tym nie rozkminiałem długo. No właśnie, tutaj nic nie ma ciekawego. Hula. Nie, nic nie ma. O, czas dodatkowy. O, i serduszka, dobra. Może być. Aha, jestem tutaj. No to w porządku. Jak to było? Tutaj trzeba myszkę. A, tam biegają te głupie oczka. Pewnie natrafi mi myszka na to. O! A, już myślałem, że minie. O, ten głupek znowu tutaj idzie. Dobra, nie przyjdzie tutaj. Na szczęście. No nie, jednak tu idzie. Dobra, tu coś mi się odblokuje. A, dobra, kolce. O, dobra, to pójdę sobie najpierw go pobić. A, i tu będzie coś na młotek, na bank. A, nie zdążyłem. Ale to w sumie dobrze się składa, bo przyjdzie ich tutaj dwóch. Hej, łap kamienia. Ty też. O, double kill. To w sumie wyszło to nawet lepiej niż myślałem. Bo dwóch za jednym zamachem zabiłem bez jakiejś kombinacji. I jeszcze klucz zyskałem.
Tutaj jest coś na młotek, no właśnie. A, i tutaj mam skrzynkę. Okej, to pójdę sobie najpierw po tamtą skrzynkę. Jak mam się tam... Zaraz, jak to było? Tu, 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 tu. Ach, nie dostanę się już tam. Tam powinienem myszkę wysłać, bo tam była kula. A zaraz, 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 mogę przecież. Jeżeli tam jest nadal ta skrzynka złota. A, jest, dobra. To już jestem w środku. A skrzynka złota numer 2 jest tutaj. O, mapa skarbów. Czy jeszcze jakiś skarb jest? I to tutaj. O. Nie ma. Dobra, idziemy. Nie wiem, jak tam się otwierało te drzwi. Aha, na klucz był, tak? A klucz jest... Gdzie? Chyba w tej skrzynce. A nie, ja mam klucz, zaraz. To po co ja tu idę? Aha, do tej skrzynki. No tak. Brawo Yeti. O, 100 rupii. No tak, bo ja mam już klucz. Dobra, to idziemy jeszcze. A, to kawałek jeszcze będzie tutaj tych w tej świątyni. Chociaż już mam Phantom Sworda, to będę mógł te fantomy powybijać tam. Gdzie tam są. O, tutaj na przykład. Idziemy ich pozabijać. Phantom number 1. Oczko. O, ten się przeteleportuje tutaj. Wesoło. No chodź tutaj. Podejdź. Głupcze. O, zniknął. Dobra, jak to było? Tutaj trzeba było zrobić. Tu coś było? Konkretnego? A, wajcha. A, i tutaj te mosty się wysuwało i te przyciski wciskało. I ało, ało.
Mogę to złapać? Mogę. Dobrej plus 15 sekund. Dobra, pora wykończyć tego fantoma. Będzie jakaś skrzynka? Będzie. Spoko. A za tych? Odwal się ode mnie. No, złap mnie. I tak już nie ma fantomów, więc nie ma co się bać. Tylko chcę wykończyć jeszcze te oczka. O, okej. Tak, tutaj jest ta kula. Zaraz, czy ja po prostu nie mogę iść tutaj? Właśnie nie wiem, nie pamiętam tego. A nie mogę. Zaraz, jak to było? Chyba tam... A nie, zaraz, tam chyba jest coś na młotek. Mogę sobie przeskoczyć. Tak mi się wydaje przynajmniej, żeby nie biegać tam. No, ja chcę go zabić. Dajcie mi go zabić. Gdzie ta skrzynka się pojawiła? Aha, jedna tutaj, druga tutaj. To najpierw sobie pójdziemy do tej. 200 rupii. Mamy całkiem dużo kasy. Cholera, aż żal nie skorzystać z niej. 8000 pod koniec gry mi zostało. Co my tu mamy? Nie mówcie, że Courage Gem. O, już myślałem. Zora Scale. No to jest właśnie jeden ze skarbów, chyba go jeszcze nie miałem. Dobra, to pójdę do tego przejścia tutaj. Tu jestem prawie pewien, że coś było na młotek. Albo przycisk, albo... Aha, jest wyrzutnia, okej. I tutaj mamy skrzyneczkę. O, tutaj jest... O Jezu. To jest chyba na czas. Ta skrzynka. Odejdź ode mnie. O, udało mi się. No i kolejna mapa skarbów. I znowu w tej części mapy. W tej części morza. W sensie.
A, dobra. Idę zabić tamtego fantoma. Czyste lenistwo. Giń. O, jeszcze sobie to otworzę. I zaniesiemy sobie ten kryształ. Dobra, i idziemy po drugi, bo tu chyba był drugi. O ile się nie mylę. Tak, tu jest kryształ numer 2 i się pojawi fantom. Nie ma sprawy, zaraz go zamordujemy. Jak on się patrzył? On się obkręcał? Aha, okej. Hello. Nie mogę tego zgnieść, tego paskudztwa. Nie mogę, szkoda. Muszę się od niego odgonić i go zabić. Kryształ numer 2. Hop. O, zaraz mogę zrobić tak? O, no zarąbiście. Nie będę musiał tam w kółko biegać. A, tu będzie ten czerwony fantom. Nie wiem, czy będzie on w kółko chodził, czy jak? A, w kółko będzie chodził. I hop. Ej, co jest grane? Nie zabiło go to? Powinno. O, odwracaj się. Giniesz. Gdzieś tu się pojawi skrzynka na bank. A, na samym środku.
Okej, ostatni kryształ. Trójkątny kryształ. Właśnie ten motyw trzech trójkątnych kryształów, czy trzech trójkątów generalnie, będzie się pojawia się w każdej Zeldzie. No tak, to jest symbol właśnie Triforce'a mocy. Akurat w tej części on nie występuje. Ale właśnie ten Triforce mocy to trzy części. Odwaga, mądrość i moc. Jest dosyć z tym historia całkiem spora związana. Ale o tym to można opowiadać, opowiadać. W ogóle cała chronologia serii The Legend of Zelda jest tak bardzo niejasna. O tym można gadać sporo, ustalać, która część Zeldy była pierwsza, a która ostatnia. Może coś kiedyś nakręcę na ten temat, ale to naprawdę <laughs> trzeba się przy tym napracować, żeby zebrać te informacje w kupę. Ale dobra, dość o tym. Ja myślę, że sobie w tym miejscu zakończę odcinek. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. I na razie, cześć!